Dzień dobry, cześć. Już tak dawno nie trzymałam kamery w ręce i nie vlogowałam, że się zupełnie odzwyczaiłam. Cały czas tylko montowałam jakieś stare materiały i szczerze powiedziawszy, mam w nich cały czas mega zaległości. Ale dzieje się też dość istotna rzecz, bo <laughs> o której no, ciężko mi nie wspomnieć. Jedziemy do Polski i zostały nam 4 dni do wyjazdu. Musimy się zabrać do roboty, musimy się spakować. Musimy kupić do końca prezenty dla rodziny, a właściwie to głównie dla dzieci, bo to one zawsze na nie czekają. Musimy posprzątać cały dom, zastanowić się, co wziąć ze sobą jeszcze dodatkowego, bo w Polsce na przykład musimy odzyskać nasze stare dyski, które się popsuły straszliwie. No i tak, no plan jest dość napięty. Hania dzisiaj jeszcze ma ostatni dzień w szkole, także będzie jakieś małe świętowanie. Plus otworzyli basen. <laughs> Mój Stefan już nie chodzi do przedszkola od ponad tygodnia, dlatego strasznie ciężko mi się montuje i mam znowu kolejne zaległości w montowaniu. No ale kamerę trzeba wziąć, trzeba pogadać i pokazać, co się tu dzieje, bo jest zamieszanie. Może zacznę od tematu tych prezentów, o których wspomniałam, bo to pewnie ciekawi niejednego z Was, bo często dostaję pytania, co przywieźć amerykańskiego do Polski. I my w tym roku, my co chwilę jeździmy do tej Polski jednak, więc już nasza rodzina jest nieźle obdarowana tymi amerykańskimi gadżetami, ale udało mi się kupić fajne amerykańskie typowo zabawki, także pokażę Wam, co wieziemy. No dobrze, to tak na szybko pokażę Wam, co tutaj zebrałam. Po pierwsze, to nie moja czapka, to mojego Olka, ale seria czapek z parków narodowych, tak jak tutaj jest Yosemite, w którym jeszcze nigdy nie byliśmy, ale czapkę mamy, jest rewelacyjnym pomysłem, bo po prostu piękne są te naszywki, bardzo lubię te czapki. Mamy chyba dwie albo trzy już na ten moment i myślę, że ta kolekcja raczej będzie się powiększać, bo po prostu są bardzo ładne, estetyczne i mam nadzieję, że tak naprawdę to te czapki będziemy przywozić już z konkretnych miejsc, które odwiedzimy. Jak widzieliście film o urządzaniu pokoju Stefana, tam pojawił się na półce taki czerwony Chevrolet. Nie wiem właśnie, jaka to była marka samochodu, ale piękny, czerwony, stary samochód. I właśnie takie klasyki amerykańskie, takie piękne samochody można tutaj dorwać w różnych sklepach, między innymi w Walmarcie, bo akurat ja tam je kupiłam. I proszę bardzo, tutaj mamy piękny pick-up, to jest Chevrolet z 66 roku. Pick-up Sierra.
A tu już klasyka gatunku, czyli korweta z 67, no po prostu bajkowa. No i te zabawki pójdą oczywiście do kuzynów Stefana i Hani, do chłopców. Jedna z takich firm, która zajmuje się produkowaniem bardzo ciekawych, fajnych zabawek, rozwijających też, bo ta to może nie do końca jest rozwijająca, <laughs> ale jest na pewno bardzo zajmująca, bo mój Stefan na przykład potrafił siedzieć godzinami w tej naklejance. To jest firma Melissa & Doug, bardzo tutaj często znana, lubiana. Wiem, że w Polsce też już ich produkty są dostępne. I tutaj mamy akurat takie naklejki, które można odklejać i przyklejać wielokrotnie. Już <laughs> Stefan tak często ich używał, że już straciły swoje właściwości przyczepności, ale prawda jest taka, że naprawdę długo, długo, na długo starczały, także one pojadą też z nami. I teraz jeszcze Wam pokażę świetne wyklejanki, którymi my sami byliśmy obdarowani. Okazało się, że jest to hit, bo po pierwsze to jest naprawdę super rozwijające, po drugie motoryka mała, bo tutaj trzeba naprawdę się postarać, żeby to dobrze wykleić. To są różne rysunki, z tyłu są naklejki, które pasują do konkretnych miejsc. No i można sobie dłubać godzinami. Stefan lubi, Hania lubi, bierzemy ze sobą do pociągu. No i właśnie będą obdarowane nimi dziewczyny, kuzynki. Dwie te same. Można było znaleźć jeszcze jakieś inne wzory dla chłopców. I jeszcze jedna bardzo fajna rzecz. To jest firma, która jest dostępna w Targecie. Lama. To są rysunki, które przyozdabia się takimi malutkimi, też w sumie naklejkami, tylko że takimi bardziej biżuteryjnymi. Są też numery, jest taki specjalny długopis, którym się przykleja te naklejki. Hania ma podobne bransoletki do robienia i bardzo jej się to podoba. Zajmuje ją to, cieszy się, jak to robi, także mam nadzieję, że i kuzynostwu również przypadnie to do gustu. Jeżeli chodzi o <laughs> starszych mieszkańców Polski, czyli moją mamę, mamę mojego męża, w tym roku nie robimy jakichś dużych prezentów, ale jest jeden, który mi wpadł w oko. Najczęściej osobom w naszym wieku warto kupować coś, co po prostu w Stanach jest dużo tańsze w stosunku do tego, jak drogie jest w Polsce. I na przykład są to kosmetyki Elizabeth Arden, Clinique i tak naprawdę mnóstwo różnych innych firm, których nie będę teraz już wymieniać. To są świetne, na pewno trafione pomysły.
I na przykład torebki Michaela Korsa, Calvina Kleina, to wszystko jest tutaj dużo tańsze. Natomiast nam spodobała się włoska <laughs> torebka, więc mało, bardzo mało amerykański prezent, ale torebka jest według mnie naprawdę super ładna. Ma prześliczny kolor, jest pakowna, jest bardzo lekka i też fajna organizacja jest w środku, także torebka jedzie z nami. No dobrze, to tak wygląda wstęp do tego filmu, a ja teraz zabieram się za sprzątanie, albo pakowanie, albo organizowanie. <laughs> Jeszcze nie wiem, która część, ale za coś muszę się zabrać. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Jak widzicie, mamy nowy dzień i nowe wyzwania, przede wszystkim pakowanie. Zaczynamy. Dlaczego pakowanie jest wyzwaniem? Oprócz tego, że pakowanie nie należy do najprzyjemniejszych rzeczy, umówmy się, a na tak długo, jeszcze z całą rodziną, to generalnie zawsze nastręcza nieprzyjemności. <laughs> Natomiast wyzwanie jest podwójne. Otóż po pierwsze w pakowaniu zawsze chcą pomagać moje dzieci, a po drugie mają super przedziwne pomysły, co zabrać ze sobą. <laughs> I jak się pewnie domyślacie, nie można się obejść bez tych rzeczy. Także czeka mnie negocjowanie z tym panem.
Mamo! Mamo, ja chcę pokazać, ja spakowałam swoje zabawki do mojej walizki.
No właśnie. On już spakował. No dobrze, to co my tutaj mamy? Biorę niewiele rzeczy po to, żeby <laughs> dokupić trochę ładniejszych ubrań, bo brakuje mi po prostu marek, w których kiedyś się ubierałam, czyli Mango, Zary. To są takie dwie marki, które naprawdę chciałabym, żeby były tańsze tutaj i żeby były lepiej dostępne, bo niestety nie mamy tych sklepów w okolicy. Więc tak, tutaj mamy 3 sukienki, spódnica, 4 koszulki, dwie na te cieplejsze dni, na zimniejsze dni, spodnie, dwie pary krótkich, jedne długie i jedne leginsy, plus kostium kąpielowy. Tutaj bielizna i tu buty i nie wiem, może jeszcze jedną spódnicę wezmę. I to wszystko.
Przyszedł czas na pakowanie walizki do samolotu. Rzeczy podręczne. I pokażę Wam, co biorę dla dzieciaków, bo to Was pewnie najbardziej będzie interesować.
Balancing on a weary line. Too scared to trust you and jump down. I'll keep my status quo up here, won't let anybody come near. I'll fix it on my own. 29 years I've been the same.
I teraz jeszcze czeka mnie przygotowanie jedzenia na podróż, bo jak wiecie, Hania ma alergię, a w związku z tym my musimy zadbać o jedzenie dla niej w 100%. No dobrze, już tutaj jak widzicie ogarnięte, tutaj jeszcze nie do końca wszystko się tu dzieje. A ja chciałam Wam pokazać, co będę robić jutro z rana. Tu będzie makaron zwykły, <laughs> bez niczego, albo ewentualnie z jabłkami, bo mamy jeszcze je do skończenia. Tu obok będą placki bananowe, a tu będą hot dogi. Hot dogi z parówkami i taki jest plan jedzeniowy. Myślę, że wystarczy. A oprócz tego jeszcze snaki. Mamy squeezy, żelki, bo Hania lubi, to dla Stefana. Tutaj jeszcze apple sauce dodatkowy, rodzynki, bo znalazłam. I tutaj jakieś gumy. Są też małe ciasteczka i są też takie batoniki. To są takie batoniki specjalnie bez właśnie żadnych dodatków mleka czy orzechów. I czy coś jeszcze jedzie? Chyba już tyle. Dzisiaj w ogóle jeszcze taka ciekawostka. Przed wyjazdem kupiliśmy słuchawki, bo nie możemy znaleźć żadnych słuchawek w domu, które moglibyśmy podłączyć do ładowania. I Sony słuchawki Olek kupił za $9. Niewiarygodne. Przecena $30 taniej. Także udało się. Dom praktycznie ogarnięty, przede wszystkim łazienki <laughs> ogarnięte, ogarnięta spiżarnia. Ojejkuś, jeszcze lodówkę muszę umyć. No, to jeszcze czeka mnie mycie lodówki i I chyba tyle, już zrobione.
So hard, will you be there to catch my fall? Need to be sure you'll hear my call.
Tak wygląda sytuacja. My już w drodze, spakowani, przygotowani i jedziemy na lotnisko. Tradycyjnie z rana wydawało się, że wszystko mamy ogarnięte, zapięte na ostatni guzik, a i tak była no, nerwówka na koniec. Może nie nerwówka, ale generalnie wszystko działo się szybko. Ja bez makijażu, tak jak widzicie, bo do samolotu raczej się nie maluję. I w międzyczasie właśnie jedziemy, a ja ogarniam jeszcze nasze atrakcje warszawskie, bo mamy jakiś tam plan, ale jeszcze go dopracowujemy. No i właśnie staramy się kupić bilety dla nas na seanse warszawskie. Nie wiem, na ile dobrze mnie słychać tutaj w tym samochodzie, także kończę relację z samochodu. No i co? Chyba widzimy się już w Polsce. No może jeszcze w samolocie. No i utknęliśmy w kolejce do check-inu. Dużo ludzi. Czekamy już chyba z 20 minut.
60 milion.
Millions.
No już, piesku. Hej, a cieszycie się, że lecicie do Polski?
Tak.
Cały czas o tym mówicie, prawda?
Aha, kiedy będzie nasz samolot? Nie, nie, drugi samolot. Może to jest Encanto nasza.
Lufthansa?
Aha.
No tu chyba akurat jeszcze nie ma, wiesz, Lufthansy.
Leci właśnie.
Chciałam wam pokazać takie miejsce, proszę bardzo, to jest toaleta dla psów. <laughs> Pieski mogą tu przyjść się wysiusiać. O tak. Jesteśmy w Niemczech. I co?
Jesteśmy u Szwabów, no.
Ładnie pachnie. <laughs>
Jak to u Szwabów.
Przywitała nas pogoda pod psem.
Hey, Miss Magical, what you up to? Can I have a minute of your time? You want me to my heel and forget you? All I know, it can't be done.
No i co? Nie ma dziadka. <laughs>
Take a minute of your time.
Aha, a ktoś tu nas nie widzi.
Lead me on for fun. Not for once I'm telling you, don't keep this up. You lose someone who really loves you. Not that he can bother you.